Chyba wszyscy już wiedzą, że mamy problem z samochodami. Oczywiście kochamy nasze samochody, lubimy nimi jeździć, niestety one zanieczyszczają środowisko. No, rozwiązaniem byłyby samochody elektryczne, ale jak na razie mają dosyć skromny zasięg, inne parametry też nie porażają. No, można by samochody na wodór. Już trzydzieści lat temu widziałem takie zbiorniki ciśnieniowe na wodór, które wytrzymywały zderzenie z pociągiem, przestrzeliwanie, palenie przez długi czas w ogniu i tak dalej, i tak dalej. Producenci chcieli pokazać, że naprawdę jest to bezpieczne. A wszyscy dalej się właśnie tych zbiorników na wodór i samego wodoru boją. A być może mamy w pamięci po prostu katastrofę sterowca Hindenburg. Dziś Państwa i moim gościem jest major, doktor inżynier Marek Polański z Wojskowej Akademii Technicznej, co zresztą widać logo z tyłu. Panie doktorze, pan się zajmuje właśnie innym sposobem przechowywania wodoru i samochodami, które będą jeździły na wodór, ale troszeczkę inaczej.
E, tak, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. E, to może zanim o samochodach, to może na początek zagadka dla pana redaktora. Co ja tu mam?
No, jak pana znam, to pewnie wodór.
No, to, to oczywiste, na pewno wodór w jakiejś postaci.
No właśnie.
Ale ile tego wodoru? To jest fiolka, która ma pięć mililitrów.
No, w takiej, takiej małej fiolce to ile pan mógłby zmieścić? Litr? Półtora? No dobrze. No.
No, jest tu, fiolka sama ma pięć mililitrów, a wodoru pod ciśnieniem atmosferycznym byłoby pięć litrów. Czyli ekwiwalent, tak, czyli ekwiwalent no, tysiąca bar, jeśli byśmy mówili o wodorze sprężonym.
Tyle? Niesamowite. No dobrze, to w takim razie w jaki sposób pan ten wodór zamknął w takiej małej objętości?
Wodór magazynujemy w postaci związków chemicznych różnego rodzaju. Albo są to stopy metali, albo są to związki chemiczne. Wciskamy, mówiąc prosto, w sieć krystaliczną metali lub stopów. Okazuje się, że takie magazynowanie tego gazu pozwala na uzyskanie gęstości przechowywania większej niż nawet ciekłego wodoru. Czyli jeżeli wlałbym tutaj w tą fiolkę ciekły wodór w temperaturze minus dwieście pięćdziesiąt stopni Celsjusza, bo tylko w takiej temperaturze ciekły wodór istnieje, to byłoby go mniej niż w tym związku chemicznym.
To rzeczywiście robi wrażenie, ale pytanie w takim razie, co to za związki?
Więc związki, tak jak już powiedziałem, są bardzo różne. Począwszy od stopów metali wytwarzanych normalnymi technikami metalurgicznymi i znanych od wielu dziesięcioleci w zasadzie i stosowanych nawet, co większość ludzi nie wie, w akumulatorkach poprzedniej generacji, tych, które były przedlitowymi, to są takie baterie, tak zwane metal hydride battery, One mają w sobie wodorki metali na bazie na przykład lantanu i niklu. Te związki są w stanie absorbować bardzo znaczne ilości wodoru, szczególnie objętościowo. Niestety masowo jest to ciągle bardzo niewiele, bo to jest około jeden przecinek cztery dziesiątych procent. I w związku z tym e, pojawiły się różnego rodzaju pomysły, że, żeby ulepszyć to w pewien sposób, stosując inne materiały. Poszukuje się ciągle i ciągle nowych materiałów, które będą w stanie trochę więcej tego wodoru zgromadzić masowo. No bo z jednej strony taki, powiedzmy, ten umowny samochód wodorowy, dobrze, żeby zbiornik z wodorem miał mały, ale też dobrze, żeby ten zbiornik nie był zbyt ciężki, a w przypadku tych materiałów, które obecnie są komercyjnie znane, żeby przechować te cztery kilogramy wodoru, które mają nas zawieźć na tą odległość przynajmniej czterysta kilometrów, potrzebowaliśmy, potrzebowalibyśmy no, około czterystu kilogramów e, wozić balast.
No tak, to trochę dużo, trochę dużo.
W związku z tym pojawiają się pomysły, żeby te materiały zastępować innymi o większej zawartości wodoru masowej, ale no, niestety mniej korzystne są, jeśli chodzi o gęstość magazynowania objętościowo. I tu zaczynają pojawiać się kolejne problemy, ponieważ okazuje się, że albo te materiały absorbują wodór w podwyższonej temperaturze, na przykład trzysta stopni, a nie w temperaturze pokojowej. Albo ten wodór absorbują bardzo powoli. Albo ten wodór absorbują przy no, takich niekorzystnych ciśnieniach, czyli zbyt niskich albo zbyt wysokich ciśnieniach. Czyli dodaje się różnego rodzaju um, dodatki, które powodują na przykład ekspansję sieci krystalicznej i wtedy ten wodór w inny sposób się zachowuje i na przykład taki związek, który powstaje, absorbuje wodór przy innym ciśnieniu. Albo dodaje się dodatki katalityczne, dzięki którym ten wodorek powstaje znacznie szybciej.
To, że powstaje, że, że są różne możliwości, ale co pan w takim razie zastosował chociażby w tej fiolce, którą nam pan prezentuje, bo to jest istotne.
Ta fiolka to tylko taki symbol, ponieważ tych materiałów jest tak wiele i y, tak mają różne właściwości i tak do różnych zastosowań można je stosować, że w zasadzie y, materiał powinien być dobrany pod konkretne zastosowanie. Czyli nie można powiedzieć, że znaleźliśmy materiał y, magazynujący wodór, który jest najlepszy i od teraz go pchamy w każde zastosowanie. Nie, do magazynu energii stacjonarnego, jeśli chcemy mieć taki przydomowy na przykład magazyn energii, czyli gromadzić sobie znaczne ilości energii, powiedzmy w okresie letnim z fotowoltaiki, możemy użyć materiału, który będzie bardzo ciężki, ale będzie miał taką charakterystykę, która pozwoli na gromadzenie tego wodoru w łatwy sposób, czyli przy niskich ciśnieniach, w temperaturze pokojowej. Może on tego wodoru niewiele zawierać, może dużo ważyć, mówiąc kolokwialnie, może być zrobiony nawet z, z jakiegoś recyklingu i, i tu badania na tym też prowadzimy, z, z, z odpadów prawie bym powiedział, czasem nawet ze, ze złomu.
O, no.
To jest naprawdę fantastyczne. No, gdyby panu się udało zrobić jeszcze z materiałów takich recyklingowanych, no to proszę pana, wszyscy będą od pana chcieli te materiały.
No, to jest, to jest, wie pan, moim zdaniem przyszłość, ponieważ no, posiadanie materiałów naprawdę takich o super wydajności jest oczywiście ważne, i, i, ale znajduje swoje zastosowanie tylko w jakichś niszowych aplikacjach. Natomiast aplikacje masowe powinny to być aplikacje takie moim zdaniem przynajmniej dwufunkcyjne, czyli z jednej strony magazynujemy sobie energię, ale z drugiej strony zabieramy śmieci. Jest setki, tysiące ton akumulatorków tych wodorkowych, na przykład wyrzucanych w całej Europie, za które de facto my musimy płacić olbrzymie pieniądze za utylizację, a z nich odzyskuje się tylko metale. Gdy można było to przerabiać na takie magazyny energii, co we współpracy z, z różnymi firmami zaczynamy powoli nad tym pracować, no myślę, że to jest, że to jest przyszłość. I, i w drugą stronę materiały te wysokotemperaturowe, o których nie mówimy przy domach, no bo nikt nie chce przy domu mieć magazynu energii, który pracuje w trzystu stopniach Celsjusza, ale przy na przykład, nie wiem, spalarni, przy jakiejś fabryce, to już jest tak, tak zwane ciepło, to zanieczyszczenie cieplne takie, ciepło, które jest rzucane często do atmosfery, może być przechowane, ponieważ to warto powiedzieć, że w postaci wodoru nie przechowujemy tylko samego wodoru, z którego możemy zrobić energię elektryczną. Możemy też przechować ciepło, ponieważ te wodorki przy absorpcji wodoru wydzielają bardzo dużo ciepła, a gdy oddają ten wodór, to pochłaniają bardzo duże ilości ciepła. W ten sposób
A, zaraz, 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 zaraz. To jest znaczy, że taki zbiornik w samochodzie trzeba byłoby podgrzewać. No to nie wiem, czy to jest takie bardzo dobre.
bardzo dobrze pan zmierza w kierunku naszego prototypu, który, który kiedyś zrobiliśmy. To był taki demonstrator technologii i tak naprawdę wszystkie pytania, które dostaję od czasu, kiedy ten samochód zbudowaliśmy, ten prototyp, to kiedy on wejdzie do produkcji, kiedy, kiedy będziemy nim jeździć, wszystkim się podoba.
Ach, jeszcze jak się podoba. Proszę pana, słyszałem, że przecież chcieli od pana kupić ten samochód, a w końcu to jest raczej model. Chcieli kupić szejkowie arabscy. Ba, kiedy pokazałem fragment tego filmiku na Facebooku, zobaczyło to chyba siedemdziesiąt tysięcy osób i najwięcej było pytań, gdzie to można kupić. No proszę pana, robi pan furorę właściwie, gdyby pan zaczął sprzedawać takie samochody, to już by pan z tego nieźle żył. No ale pan się nie zajmuje projektowaniem samochodów. Mamy problem, że trzeba ten zbiornik podgrzać, czyli żeby oddał jakoś ten wodór. Po drugie, no ten wodór przecież nie będzie spalany.
Idea w ogóle wykorzystania wodoru opiera się na tym, że wodór można zamienić w energię elektryczną z dużo wyższą sprawnością niż zamienia się paliwa na bazie węglowodorów w energię mechaniczną. Czyli powiedzmy taki typowy silnik no, spalania wewnętrznego, czyli czy to jest silnik benzynowy, czy diesla, no to we współczesnych czasach te, te najlepsze powiedzmy silniki osiągają no tam trzydzieści z hakiem powiedzmy procent um, sprawności.
Czyli sześćdziesiąt parę procent idzie w ogóle w powietrze.
Podczas Dokładnie, dokładnie w powietrze, Na, no, nagrzanie, nagrzanie powietrza de facto, bo to jest...
No, po prostu jeszcze podgrzewamy ten klimat, który i tak się podgrzewa. No fatalnie.
Tak, tak. Jedyny plus jest taki, że, że, że można sobie kabinę nagrzać w zimie, co, co, co doceniam, mając samochód elektryczny obecnie <laughs> i wiem, ile energii idzie na grzanie kabiny w zimie, szczególnie przy minus dwudziestu stopniach.
No.
Ale wracając, więc ten wodór zamieniany jest w ogniwie paliwowym, najchętniej w tak zwanym ogniwie typu P E M, czyli z taką polimerową membraną wymiany protonów, i efektywność zamiany tej energii chemicznej zgromadzonej w wodorze, bo pamiętajmy, że wodór jest tylko nośnikiem energii, to jest no, przynajmniej powiedzmy pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent.
Tak. Naprawdę? Aż tak sprawny?
Tak, więc to jest, więc to jest, więc to jest praktycznie dwa razy większa wydajność niż, niż, niż zamiany tej energii z paliw kopalnych, powiedzmy, na energię mechaniczną.
Świetnie.
No ale cztery kilogramy wodoru, żeby przechować, no to, panie redaktorze, są cztery wielkie butle takie stalowe, jak się czasem widzi tam gdzieś do spawania, pięćdziesięciolitrowe, dwustubarowe.
Tak.
No więc cztery wielkie butle dwustubarowe by trzeba, albo no jedna kompozytowa o ciśnieniu trzysta pięćdziesiąt bar, to już jest oczywiście mniejsza wtedy, albo no jeszcze przy, przy ciśnieniu siedemset bar to jest jeszcze większa, no ale wtedy pojawiają się te problemy, o których już pan wspominał, czyli pomimo, że to jest dokładnie.
No tak, że się po prostu boimy, jak coś jest pod takim ciśnieniem.
W moim odczuciu jest tu ciągle problem taki psychologiczny, ale z drugiej strony jest też problem natury bezpieczeństwa, ale nie chodzi o wybuch tego samochodu czy o ucieczkę wodoru. Chodzi o na przykład sytuacje awaryjne.
To w takim razie na czym polegają Państwa prace i co z tego będzie, no chociażby w jakiejś najbliższej przyszłości?
Więc, więc nasze prace polegają na tym, że my staramy się po pierwsze szukać nowych materiałów do magazynowania wodoru w fazie stałej, czyli takich stopów metali czy takich związków chemicznych, które byłyby w stanie absorbować wodór przy ciśnieniach rzędu powiedzmy kilku, kilkunastu atmosfer, no czyli dla przykładu tyle powiedzmy no kilku, czyli no nie będzie tyle co w kole samochodowym, tak? Tego już raczej nikt się powinien nie bać. E, czyli poszukujemy nowych tych materiałów, ulepszamy istniejące, modyfikujemy istniejące, tuningujemy je do specjalnych zastosowań, ale także prowadzimy takie prace, no powoli bym powiedział, zmierzające ku jakimś przyszłym wdrożeniom. To znaczy, yy, proszę pamiętać, że z jednej strony boimy się wodoru, yy, który mo- może eksplodować i uważam, że bardzo niesłusznie, bo, bo wodór jest no, pierwiastkiem, który tak szybko ucieka, że nawet jeśli zacznie się palić, to przeważnie pali się nad samochodem. To jest jakby, no jest tak niesłusznie oskarżany o, o to całe zło, które na niego jest kierowane. Natomiast proszę sobie wyobrazić teraz, że mamy proszek metaliczny nasączony wodorem, który też ma szansę znaleźć się w sytuacji zagrożenia pożarowego. No, nie trzeba nasycać proszku metalicznego wodorem, żeby wiedzieć, co się może stać, prawda? Są nawet specjalne gaśnice do do, do proszków, no to takie testy też wykonujemy. Mamy taki specjalny bunkier u nas w Wojskowej Akademii Technicznej, mamy, mamy miejsce, w którym robiliśmy takie nagłe ekspozycje materiałów tych wodorkowych i niektóre z nich zachowują się bardzo łagodnie, to znaczy co byśmy z nimi nie robili, to nie udało nam się doprowadzić do, do sytuacji jakiejś ekstremalnej, ale niektóre, ale niektóre z nich zachowują się w taki sposób, że zrezygnowaliśmy z dalszych prac z, z braku warunków lokalowych.
No świetnie. Panie doktorze, może by pan łaskawie powiedział, to w takim razie inaczej. Jaka jest szansa, że w jakiejś niedalekiej przyszłości pana zespół albo zespół pana konkurentów no właśnie rozwiąże ten problem i będziemy mieli naprawdę samochód na wodór, taki, który będzie sprawny, który będzie dobrze działał?
Myślę, że realnie rzecz ujmując nie ma takiej szansy, to znaczy <laughs> za mojego życia nie widzę takiej szansy, ale nie dlatego, że nie wynajdziemy materiału, tylko dlatego, żeby powstał samochód, to jak pan redaktor dobrze wie, potrzeba wielu, wielu czynników, począwszy od czynników politycznych, finansowych, infrastrukturalnych.
Po pierwsze, istnieją już zawody takie, gdzie samochody wodorowe brały udział i skutecznie rzeczywiście konkurowały z innymi. Po drugie, istnieją również nawet ruchome stacje takie paliwowe, gdzie można ten wodór tankować. Więc tym bardziej sądzę, że tankowanie wodoru w postaci proszku da się zrealizować. No to może w takim razie pan jest zbytnim pesymistą, że pan się tak boi, że one nie wejdą. Wie pan, to jest kwestia decyzji, czy jakiś koncern będzie chciał w to zainwestować. Jeżeli będą widzieli, że z tego będzie zysk, dlaczego nie?
No tak, może jestem pesymistą, a może realistą. To znaczy ja ciągle znajduję miejsce dla naszych technologii na razie w takich stacjonarnych zastosowaniach. To znaczy realnie rzecz biorąc możemy zastosować nasze materiały, w, tak jak mówiłem, w przydomowych magazynach energii, powiedzmy, albo braliśmy udział niedawno, w zeszłym roku, w takim konkursie realizowanym przez nasze Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, gdzie zaproponowaliśmy prototyp um, łodzi napędzanej wodorem. Tam, widzi pan, to grzanie i chłodzenie już nie ma takiego problemu, no bo jeżeli dobierzemy taki materiał, który pracuje w temperaturze wody, która otacza łódkę, to wymiana ciepła jest doskonała, prawda?
No tak.
No, musieliśmy ulec konkurencji, bo, bo to był konkurs realizowany w trybie konkursowym, więc przegraliśmy z doskonałymi zespołami, między innymi z um, Instytutu Wysokich Ciśnień, którzy dalej kontynuują jakby pracę nad swoim projektem, um, ale jakby idziemy dwutorowo, to znaczy z jednej strony robimy badania podstawowe, robiąc nowe metodyki badawcze, robiąc nowe metodyki syntezy, szukając nowych materiałów, a z drugiej strony próbujemy tam, gdzie znajduje faktycznie realne szanse na to, próbujemy no, rozwijać i trochę wdrażać tą technologię, ale po naszym doświadczeniu samochodowym, które pan redaktor raczył pokazywać, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, Na razie powiem tak, ten samochód był dla nas takim doświadczeniem, które pokazało nam, że tą drogą na razie chyba nie jesteśmy w stanie pójść. To znaczy na nasze możliwości obecnie i finansowe, i technologiczne, i zespołowe, i jakby materiałowe, czyli jeszcze takiego materiału nie ma i raczej w najbliższej przyszłości, chyba że się stanie jakiś cud, nie będzie, to uważam, że no, samochód na wodorki metali to jeszcze, to jeszcze długo nie. Także
Panie doktorze, to ja panu powiem tak. Na początku rozbudził pan moją po prostu wyobraźnię. Rzeczywiście wspaniałe rzeczy pan pokazał, ten proszek. No, i nagle pan mówi, ale z tego nie, chyba nic nie będzie. Wie pan, sprawił mi pan po prostu zwyczajnie zawód. Wiem, że oczywiście no, pan patrzy realnie tak jak naukowiec, jak specjalista, jak ekspert, no ale trudno powiedzieć, żeby, żeby to było coś, co mnie bardzo cieszy. Niemniej życzę panu sukcesów, życzę tego, żeby pana, państwa prace rozwijały się, żeby rzeczywiście osiągnęli państwo sukces. No chociażby w tych łódkach albo czy, czy w jakichś może większych okrętach, albo na przykład w tych przydomowych źródłach ciepła. Tak czy inaczej, kiedy będą pierwsze zastosowania, proszę o mnie pamiętać, z wielką przyjemnością przyjadę z kamerą i pokażę.
bardzo dziękuję, na pewno będę pamiętał, jak pan wie, cały czas pamiętam, więc jesteśmy w kontakcie i miejmy nadzieję do zobaczenia, miejmy nadzieję wkrótce.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.